Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie Państwa na strefie katechety. Od piętnastego maja można zamawiać darmowe pakiety startowe i chciałbym przeprowadzić Państwa przez cały proces zamówienia. Żeby dokonać zamówienia, należy zarejestrować się, bądź też, jeżeli jesteście Państwo już zarejestrowani na naszej stronie, zalogować się na swoje konto i znajdziemy się w panelu, w którym będzie można zamówić pakiety startowe. Wybieramy opcję pakiety startowe i możemy wybrać teraz poziom edukacyjny oraz klasy, które na danym poziomie nas interesują. Zaznaczamy, podświetli się wybór ramką w kolorze niebieskim. Możemy też wybrać poradnik metodyczny w formie papierowej i zamawiam. Uzupełniamy tylko dane do wysyłki, jeśli nie podawaliśmy ich wcześniej. Także dane szkoły i diecezję, na terenie której katechizujemy. Zapoznajemy się z regulaminem i zachęcamy do dopisania się także do newslettera, by być na bieżąco z wszystkimi strefowymi nowościami. W tym momencie na adres e-mail, który był podany w formularzu, został wysłany formularz zamówieniowy, który należy pobrać i potwierdzić podpisem dyrektora szkoły, czy też księdza proboszcza na terenie parafii, której katechizujecie Państwo. Tutaj mamy formularz z wszystkimi zaznaczonymi klasami, które Państwo wybraliście. Wypełniony należy zeskanować bądź też zrobić zdjęcie. Wrócić do zamówienia. Status będzie oczekujemy na potwierdzenie. I u dołu Państwa zamówienia można raz jeszcze pobrać formularz, jeśli gdzieś zaginął, ale także można dołączyć już wypełniony. Klikamy i wybieramy miejsce w naszym komputerze, gdzie ten formularz się znajduje. Załączamy pliki, bądź też plik, jeśli to forma P D F, a nie zdjęcia, i klikamy wyślij. I w tym momencie otrzymaliśmy już potwierdzenie Państwa zamówienia, a wchodząc w historię zamówienia już nie będzie tej opcji potwierdź zamówienie.